Klub Sportowy Unia.
Tak, już taśma poszła, tak szybko tam. No i niestety cofa ostatni.
Koła kołami przejechał.
Nie, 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 przyjechał przednim kołem i tylnym BS poszło.
Coraz więcej śliny.
Tak, od bandy zadzwoniliśmy. Tu są wszelkie dmuchane, także...
Ale poszedł po bandzie.
Tak, tak. Poszedł po bandzie i uszkodził zawodnika przed sobą. Na tylne koło najechał, tak? Z powrotem, z powrotem. <laughs>
Podobno mu się na kiedyś wystartują. Dajmy do trenera.
Tak, sędziowie, sędzia ostatni był.
Brawa parkingu dobre zamknięte.
Nie możesz wystartować. Poczekaj, poczekaj. Ja sądzę, że to jest po prostu maszyna, chyba zmiana maszyny, co? Zmiana maszyny.
Zmiana ma. Skąd Pawlicki skorzystał z zamieszania, nikt nie wiedział, gdzie czterem kół pomoże. Bartka Smektała. I brawa dla Bartka Smektały!
Jeszcze nie przejechał.
Brawo dla mistrzów świata!
To z powodu krzywego paznokcia.
Uwaga, możemy dopingować Rydzynę albo Leszno. Leszno, Rydzyna. Niebieski na przodzie. Żółty go wyprzedza po dużym. Biały delikatnie przed. Niebieski prowadzi. Czerwony wyprzedza białego, a biały zostaje. Tip-top. Brawo! Pierwsze miejsce Piotr Babiński. Drugie miejsce Amadeusz Beksiński. Trzecie Bartek Styka. To też, tak? Czwarta uwaga Unii. Skórnicki w czerwonym. Ania Nowak przyblokowała, biało-czerwona para. Nasze barwy ułańskie, biało-żółte. Teraz pan Adam Skórnicki ma problem, co zrobić z panią Anią. Przepięknie, pani Aniu. Powolutku poczekamy. Peter, niebieski kask. Brawo! Jesteśmy bardzo gościnni. Adam Skórnicki jako pierwszy. Może otworzę Ani. Brawo. To wcale nie jest wywrotka. Powolutku podjeżdżamy. Niebieski już do Jeszcze do krawężnika. Żółty prowadzi! Pani Kasia na prowadzeniu, co zrobi menedżer Adam? Brawo! Pierwszy Adam Skórnicki! Bardzo rozsuwany. Pierwszy medal. Bliżej, bliżej linii startu, to może być startujący. Roman Panie Przewodniczący, niebieski. Czy czerwony? Czerwony, przepraszam.
Świetnie radzisz sobie na torze żużlowym, okazuje się, że na tym stworzonym do gry w kapsle też.
No tak, no wkleiło mi coś po tym płocie dzisiaj i nie no, zabawa tutaj fajna była. Kiedyś się grało za dzieciaka w te kapsle, więc pamiętam jeszcze, jak to się tymi kapslami pstrykało, żeby jak najszybciej poruszały się po tej ziemi.
Dzisiaj jakaś taktyka była?
Odbijać się od płotu. <laughs> Jak najszybciej, żeby dojechać do mety i wygrać jak najwięcej biegów. Nie no, to dla zabawy tutaj, żeby pobawić się, wiadomo, z dzieciakami, odwiedzić ich i porozmawiać, porobić zdjęcia, autografy rozdać, żeby było przyjemnie, miło.
Za twoich czasów rzeczywiście grało się jeszcze w kapsle? Nie było innych zabaw?
Pamiętam to i może mieliśmy dużo innych zabaw, ale akurat kapsle gdzieś tam czasami były wciągane w te całe tam gierki.
It was a great fun for you?
Yeah, for sure. I think it's good to get around and meet the people around the city here, and yeah, just say hello.
Are you happy that Unia Leszno in this season is your team?
Yeah, for sure. I changed the season and I changed to Unia Leszno because I think it's a good club, but I also think it's good to change the club. You know, have the goal for the medal, and yeah, I just want to be a part of the success.
Adamie, pierwsze pytanie, jakie mi się nasuwa, to czy ty zaczynasz zapuszczać włosy?
Nie, ja ich po prostu nie obcinam. <laughs>
Dobrze, a ta długość, no właśnie, bo nie chcesz?
No, było miło w krótkich, ale jednak chyba lepiej czułem się, jak nie musiałem nosić czapki i kaptura.
Czyli co, jednak Adam Skórnicki wkrótce będzie znów nosił długie włosy, tak?
No mam nadzieję, że urosną trochę więcej. No na razie za dobrze im nie idzie, ale jak już poruszam głową, to czuję, że się ruszają, to myślę, że jestem na dobrej drodze.
Ale od tego głośnego cięcia przecież coś tam robiłeś z nimi, tak?
Tak, czasami je czesałem. <laughs>
Dobrze, Adamie, to od tej strony sportowej, jak dzisiaj się czułeś na torze tym stworzonym do gry w kapsle?
No przede wszystkim wspomnienia, bo ostatni raz grałem w kapsle chyba jeszcze zanim zacząłem jeździć na żużlu, więc trochę lat minęło. No i z tego co wiem, no dzisiaj to już mało popularna gra, a za moich czasów to chyba było jedna z najważniejszych konkurencji oprócz latania za piłką, to grało się w kapsle, budowało się wspaniałe tory, były skoki, były różne przeszkody, mostki. No myślę, że dzisiaj już mało takie obrazki, które możemy spotkać na plantach czy na podwórkach.
Dobrze, to jak idą te przygotowania do tego sezonu 2016?
No idą według planów bardzo podobnie jak co roku. W ostatnim tygodniu doszła kolejna jednostka treningowa, CrossFit, która no dała trochę się we znaki zawodnikom, bo jest to coś innego, co do tej pory w naszym klubie nie stosowaliśmy. Nasi niektórzy zawodnicy już podobnie się przygotowywali. No, nasza młodzież troszeczkę była zdziwiona tym pierwszym treningiem, ale myślę, że podobało się i prawdopodobnie zamiast jakichś siłowych elementów właśnie wprowadzimy ten crossfit.
Bartek, jak ci dzisiaj szło na torze stworzonym do kapsli?
Lepiej niż na normalnym. <laughs> Nie.
Ale grałeś w dzieciństwie w kapsle?
Nie, raczej nie. Bardziej na rowerze, na motocyklach od razu.
Jejku, ale tak powiedziałeś lepiej niż na torze żużlowym, no tak skromnie bardzo.
<laughs> Nie, no oczywiście żartuję. Nie, fajna zabawa przede wszystkim.
Dobrze, to jak przygotowania do tego sezonu 2016 przebiegają?
No, przede wszystkim i sprzętowo, i fizycznie przygotowujemy się do sezonu. No, co można i czas pozwala wolny, to no wiadomo, na warsztacie. Ja osobiście bardzo dużo czasu spędzam. No i przede wszystkim też fizycznie praktycznie cały tydzień staramy się, ja osobiście, jak reszta kolegów, cały tydzień coś robić, czy to basen, czy sala, czy siłownia, cokolwiek, czy nawet na krosie pojeździć, jeśli jest pogoda.
No właśnie trener Skórnicki mówił, że nowością dla was jest crossfit. Jak wasze mięśnie na to zareagowały?
No na pewno jakieś takie zakwasy są, ale tak to jest, że jeśli się prowadzi treningi, a potem przychodzi coś nowego, to zawsze tam odczuwa się, ale to jeśli są zakwasy, no to tylko świadczy o tym, że się pracuje.
Jak ci dzisiaj szło na torze?
No kiepsko, same wypadki. <laughs> Nie, zasady były takie, że jeśli w kogoś uderzyłem, to do samego początku musiałem się cofnąć i raz przejechałem przez trawę, więc...
Grałeś w dzieciństwie? W kapsle?
W kapsle nie, ale generalnie graliśmy kto bliżej ściany, tak? Czyli którego kapsel znajdzie się bliżej ściany.
Czyli za twoich czasów w twojej paczce nie było gry w kapsle, tak jak byłeś dzieckiem?
No nie, bo my dużo w piłkę graliśmy, generalnie.
Rozumiem. To wiesz, jak przygotowania do sezonu?
Bardzo dobrze, trenujemy. Chłopacy na warsztacie też walczą ze sprzętem, także wygląda to całkiem, całkiem dobrze. No i z dnia na dzień motocykle nabierają coraz większego kształtu.
Pod tym względem fizycznym jak się czujesz? Pod względem fizycznym?
No dobrze, trener Romanenkowski nas przygotowuje dobrze. Doszedł nam kolejny trening na crossficie.
No właśnie, trener Skórnicki mówił, że tam ciężko było.
Nie, to zależy dla kogo też.
Dla ciebie nie.
No nie, no bo ja w sumie generalnie nawet nie przerwałem okresu treningowego, także żadna nowość dla mnie. No pod względem kondycyjnym nie będzie źle na pewno.
Jak ci dzisiaj szło na torze?
No kurde, chyba coś mi fura nawalała, bo za każdym razem, kiedy ją uderzałem, ona wypadała za tor i coś chyba było nie tak, chyba było źle spasowane. Ale później po troszeczkę zmiany taktyki było już trochę lepiej.
Dobrze, grałeś kiedyś w kapsle?
Kiedyś może tak, ale aczkolwiek nie pamiętam tego.
Czyli w dzieciństwie to nie była jakaś ulubiona zabawa?
Nie, w dzieciństwie po prostu wolałem pójść z kolegami, pograć w piłę czy w kosza i to było wszystko.
Ale dzisiaj super tutaj.
Super sprawa, że tyle dzieciaków przyszło, że taka fajna atmosfera była. Super.
Teraz spotkania, no później trwają też przygotowania do sezonu 2016. Jak one przebiegają w twoim przypadku?
No tak, trenujemy 4 razy w tygodniu, nieraz nawet sobie 5. Zaczęliśmy od grudnia, więc przygotowani myślę, że będziemy dobrze, zresztą jak zawsze.
A sprzętowo?
Sprzętowo w moim przypadku jest coraz lepiej. Doszło mi kilku sponsorów, którym chciałbym podziękować za to, że są mi pomagają, bo bez nich nie udałoby mi się zgromadzić sprzętu, który jest potrzebny na przyszły sezon, a dzięki im jest to możliwe, więc ich chciałbym za to podziękować.
Czy dzisiaj się poczuł pan na tym torze tutaj jak przed laty?
No i może nie tak samo, ale fajna zabawa. Wszystko się robi dla tych młodych ludzi, żeby zobaczyli, jak zawodnicy wyglądają.
Jak dzisiaj panu szło?
Jak szło? No jechałem w tym biegu z Piotrkiem i wygraliśmy 4-2.
Czyli całkiem nieźle.
<laughs> Czyli nie było tak najgorzej.
Dobrze, a grał pan kiedyś? Za młodych, młodych lat?
Tak, grałem jak wszyscy chłopcy, ale to już tak dawno temu było, że nie pamiętam. <laughs>
Panie Romanie, jak pan ocenia przygotowania do tego nowego sezonu?
Przygotowania idą zgodnie z planem. Bardzo intensywnie trenujemy. Tak jak powiedziałem wcześniej, zdajemy sobie sprawę, że sezon nie będzie łatwy. Jest to Ekstraliga, drużyny bardzo wyrównane, wszyscy chcą zdobyć mistrzostwo, dlatego no, musimy ciężko pracować.
No ale wasz team jest też bardzo mocny.
Proszę?
Wasz team też jest bardzo mocny przecież, tak? Udało się stworzyć taki.
Tak, team jest bardzo mocny, ale to nie zwalnia nas do tego, żebyśmy nie trenowali. Także musimy być przygotowani.